Siema widzowie, dzisiaj gramy Pet Simulator X. Nie ma akurat, że dużo osób to wie, że już nie ma walentynkowego eventu, ale w sumie pytacie, czy mam te pety. Się tutaj mam pety. Mam tu swojego. O. Trochę zdobyłem z innego filmu. A jeszcze mam do odbioru w sumie te. Ja i tak pójdę sobie na trading plażę, bo mam trochę Love Leonów do sprzedaży. Wykupiłem je. Chyba lepiej być na normalnej trading plazie dla mnie, bo tam... O! Wbiło mi, widzowie. Mamy mojego kolegi bank. Dawajcie mu ciągniemy tutaj. O, huge. Ile to jest w ogóle warte na warp? A. Nie chce mi się na tego kupować. O! Ej! Ekskluzywnie. Komet Agonii, taki drogi. Tego i tak nikt mu nie kupi. Pewnie. Ej, huge! Patrz, jaki huge. O, jest. Się nazywa Czuli. Niebieski, nie no. Damy za... <clears throat> To się sprzedaje. No i celem będzie zdobycie. Czy go trochę nie porypało? 5. Ja chyba będę miał tutaj coś, nie? A mam coś do zrobienia? Tak. Zrobimy.
Co chcę? No i że masz. No nie wiem, ile to jest warte. Mogę to sobie moje całe <clears throat> kata sprzedam z kartą coins jedynką. Opłaca się najlepiej. Przydam go 6, 9, 6, 9 K. K 6, 9. O, podrożał. Ej, jeszcze coś kupił. Jednego gima. I też to kupi. Widzowie, popatrzmy sobie tutaj w ogóle, jakie są rzeczy. To jest event, dobra. A, czyli to będzie event? Nie opłaca się. Ale bym sobie kupił jakiegoś. Ej, bo mogą być te. Zaraz. Że... O, exclusive eggi. O, tutaj są czepety. I też postawi może. No i zacznie. Mogę kupić sobie Safari Cata do indeksu, bo nie mam. Wiem, widzowie, dawno nie było w sumie odcinka, a zapomniałem o jednym wam powiedzieć. Abyście zostawili suba. Łapki tam mnie nie trzy. Czekaj, ile? Przecież może na trading plażę. I on ma różne... Kupił mi kota. Bije. To jest najlepszy pet. Trzeba go wystawić za 69 trylionów. Sell. 10.
A ja se sprzedamy za 1B. Za goldfish. Goldfish za 1BXD. To się tak opłaca. Dużo sobie ma. Tyle osób ma. Ej, dużą osób ma te. Bilion. Ja chyba tacy wsadzę już pety na później. Dobra, no to moje pety. Widzowie, to jest najlepszy pet, ma 6,9 AP. Nie, nie mam akurat tej maszynki. Fuzujemy! Dwa gold dragony z... Co się stanie, jak zmieszamy tutle? No co? Brzydki pet. Brzydki pet, który jest nawet słabszy. Widzowie, kończymy! Więc nara!